Cześć, nazywam się Dawid Torbacki, jestem pracownikiem Centrum Informacji i Planowania Kariery Zawodowej w Wałbrzychu i mam przyjemność zaprosić Was na cykl mini-webinarów, które mam nadzieję, że będą pewnym uzupełnieniem, ale też dużym wsparciem Waszego udziału w projekcie i Waszej drogi do znalezienia nowego zatrudnienia, Waszej drogi do podniesienia swoich kwalifikacji zawodowych i tym samym Waszej wartości na rynku pracy. Dziś będę chciał, żebyśmy zajęli się czymś, co dotyczy nas wszystkich, nie tylko osób, które szukają pracy, które planują zwiększyć swoje kompetencje zawodowe, nie tylko tych osób, które chcą wyjechać za granicę bądź wracają z tej zagranicy. Coś, co jest bardzo popularne dzisiaj i poruszane przy wielu kwestiach, a mianowicie stres. Stres, który nas atakuje, który jest wszędzie, który jest zły i należy z nim walczyć. Chciałbym Was zaprosić do takiego spotkania, w którym troszeczkę będę chciał odczarować ten mit złego stresu i powiedzieć Wam, jak możemy sobie poradzić, żeby było nam troszeczkę lepiej i troszeczkę łatwiej, w szczególności w sytuacjach takich, gdzie pojawia się dużo zmian, dużo nowości, wszystko potrafi być dla nas obce, inne, a tym samym lekko przerażające. Zapraszam Was do mini webinaru Jak zarządzać stresem. To nasze dzisiejsze spotkanie to będzie taki naprawdę taka pigułka, taki wstęp do zarządzania stresem. Ale po co nam sprawne zarządzanie stresem? Po co to jest ważne? No, najprościej mówiąc, po to, aby osiągnąć sukces. Ludzie często wierzą, że aby osiągnąć sukces, trzeba wstawać wcześnie rano. Otóż nie, trzeba wstawać w dobrym humorze. Ja bym chciał podczas tego naszego spotkania dzisiaj zachęcić Was do tego, żeby myśleć o tym troszeczkę inaczej. Nie tak jak zwykło nam się powtarzać, że stres jest zły, ze stresem należy walczyć, powinniśmy się nie stresować. No bo czy da się nie myśleć o białych niedźwiedziach? No nie. Im bardziej czegoś nie chcemy robić, tym bardziej skazani jesteśmy na to, że właśnie to się wydarzy. I tak samo ze stresem. Świat nam podpowiada, że stres jest zły, że nie wolno nam się stresować, natomiast czy to się da? Czy to jest możliwe? Jak to z tym stresem jest? Słuchajcie, to jest tak, że my codziennie rano jesteśmy na ten stres narażeni. Cały czas jesteśmy gdzieś atakowani w przeróżnych momentach, no bo z tym stresem musimy być cały czas. Jesteśmy na co dzień na niego skazani. Jest mnóstwo różnych rzeczy, które nas atakuje. I tak naprawdę cały czas gdzieś ten stres się przewija, nie jesteśmy w stanie od niego uciec. Nie da się nie stresować, więc musimy zacząć nim zarządzać. Jak to jest? A mianowicie tak, że codziennie rano wstajemy z jakimś już wyjściowym poziomem stresu. Ja lubię myśleć o stresie jako o pewnym zespole napięć.
Często się mówi, że stres nam się odkłada w barkach, prawda? Czujemy się spięci. I dokładnie tak jest. Dlaczego? Ponieważ nasze ciało przygotowuje się do tego, by być w gotowości, żeby poradzić sobie z problemami. No a tych problemów, jak wiadomo, mamy pełno. I codziennie rano już budzimy się wyjściowo z jakimś poziomem tego stresu. Gromadzimy się przez cały dzień, albo to jakiś hałas, spóźnimy się na autobus, mamy jakieś problemy w pracy. Gromadzimy się przez cały dzień, aż przychodzi wieczór, no i wieczorem co się dzieje? Ano w naturalny sposób ten stres nam się rozkłada. Po co? Po to, żeby kolejny dzień znowu zacząć z jakimś tam wyjściowym poziomem tych napięć. Kolejny dzień, kolejne gromadzenie się stresu, rozkładanie go w nocy i tak dalej, i tak dalej. Możemy założyć, że będziemy jakoś funkcjonować, nawet i latami, ponieważ mamy taką cudowną właściwość, że nasze ciało uczy się bilansować pewne rzeczy. Za dnia gromadzimy stres, głównie jest odpowiedzialny za to hormon kortyzol, a w nocy ten kortyzol jest rozkładany i ten stres nam odchodzi. Problem pojawia się w momencie, jeżeli czasem się tak może zdarzyć, że na przykład w ciągu dnia tutaj tego stresu pojawi się coś więcej, bo pojawią się niespodziewane problemy, na przykład zdrowotne albo w pracy. Nagromadzimy tego stresu więcej, no a noc niestety ma określoną liczbę godzin, więc rozłożymy go nadal tyle samo. Ok? Kolejnego dnia, z racji tego, że nieszczęścia lubią chodzić parami, co się wydarzy? No zacznie się pogłębiać sprawa. Albo to będą kolejne rzeczy, które będą wychodzić, kolejne jakieś projekty, które będziemy zawalać, czas będzie się wydłużał, na przykład pozostawania bez pracy. No i noc niestety ma określoną liczbę godzin, więc kolejny dzień znów zaczynamy z wyższego pułapu. No i co się dzieje dalej? No w którymś momencie do tych rzeczy, które nam dochodzą, zaczyna się pojawiać jeszcze problemy z zasypianiem, problemy ze snem, więc tego kortyzolu w nocy rozkładamy coraz mniej. I nagle się okazuje, że zaczynamy się piąć niebezpiecznie w górę. Ok? Coraz wyżej, coraz wyżej. Dlaczego to jest takie ważne i dlaczego to mówię? Ponieważ każdy z nas ma gdzieś swoją własną granicę wytrzymałości na stres. Ona gdzieś się mieści, gdzieś jest i każdy z nas indywidualnie może tego stresu przyjąć mniej lub więcej. Ok? Natomiast problem pojawia się taki, że często jak pytam ludzi, czy wy się stresujecie, no to oni mówią, nie, nie, ja się nie stresuję, albo doskonale sobie radzę. I to jest prawda, często tak jest. Dlaczego? No właśnie ze względu na to, co wam mówiłem wcześniej, że my uczymy się bilansować ten stres. Żyjemy sobie, stres nam się bilansuje, wypracowaliśmy sobie jakieś mechanizmy zarządzania z tym stresem i na co dzień, mimo że w nim jesteśmy, że on nas cały czas atakuje, nie jesteśmy w stanie doświadczyć jego negatywnych konsekwencji. Problem pojawia się, gdy ten stres nam się kumuluje.
Tego stresu zaczyna się pojawiać coraz więcej, idziemy coraz wyżej w tym zespole napięć i przekraczamy tą naszą indywidualną granicę wytrzymałości. To właśnie tutaj dopiero pojawia się nasze odczuwanie stresu. Ale czy ono jest już tu, na tym etapie? No nie. Najczęściej o tym, że się stresujemy, zaczynamy widzieć dopiero gdzieś tutaj. Kiedy już rano wstajemy powyżej granic naszej wytrzymałości. Dlatego tak ważne jest to, żebyśmy nauczyli się zarządzać tym stresem, żeby być cały czas poniżej tej linii. Żeby cały czas móc mówić, nie, ja się nie stresuję. Z czego to wynika? Z pewnego uproszczenia, a mianowicie my zwykliśmy myśleć o stresie jako o czymś złym. Czy ten stres jest naprawdę taki zły? Otóż nie. Są dwa rodzaje stresu. Jest tak zwany eustres, stres pozytywny, i dystres, stres negatywny, czyli to, co my potocznie rozumiemy jako stres. Do pewnego poziomu pobudzenia, do pewnej granicy napięć, stres jest tym, co nam pomaga sprostać w codziennych trudnościach. Pomaga nam, żebyśmy lepiej funkcjonowali, żebyśmy byli bardziej wydajni, żebyśmy byli bardziej skuteczni w naszych działaniach. Problem pojawia się dopiero w momencie, kiedy ta zielona linia zamienia się w czerwoną, kiedy przekraczamy ten próg optimum, tą naszą indywidualną granicę odporności na stres. Dopiero wtedy stres zaczyna nam szkodzić, dopiero wtedy zaczynamy zauważać, że on jest i dopiero wtedy zaczynamy odczuwać jego negatywne konsekwencje. No ale dlaczego tak jest? Dlaczego ten stres do pewnego momentu nam pomaga, a w którymś momencie zaczyna nam przeszkadzać? Żeby dobrze to zrozumieć, dobrze było, żebyśmy zrozumieli, skąd się w ogóle wziął ten stres, jaka była jego geneza i skąd go właściwie mamy. Żeby to dobrze zrozumieć, dobrze było, żebyśmy cofnęli się troszeczkę wstecz do naszych prapraprzodków, którzy biegali po lasach z maczugami, polowali na tygrysy szablozębne, no i ich życie było dość proste. A mianowicie można było je podsumować w zasadzie do trzech aktywności. A mianowicie, polowali na tygrysy szablozębne, następnie je konsumowali, a w kolejnym etapie co robili? No, odpoczywali po konsumpcji, tak? Więc nasi praprzodkowie czuli się tak na sprawę dobrze w tych trzech wariantach, w tych trzech sytuacjach.
No, problem się pojawiał w momencie, kiedy czasem tak się mogło zdarzyć, że ten nasz praprzodek może się trochę gorzej czuł, może dał się zaskoczyć temu tygrysowi szablozębnemu, no i stanął z nim twarzą w twarz i się okazało, że no musi walczyć. I w zależności od tego, jak zareagował w tej sytuacji zagrożenia życia, albo udało mu się wygrać starcie, albo udało mu się pokonać przeciwnika, albo niestety był pokonany. Jeżeli był zwycięzcą, no to przekazał swoje geny dalej i reakcja, jaką wybrał, utrwaliła się w pokoleniach. My dzisiaj jesteśmy potomkami tych przodków, którzy przetrwali, którzy w danym momencie, gdy musieli podjąć decyzję, która decydowała o tym, czy przeżyją, podjęli ją właściwą. A co oni mogli robić? W zasadzie zawsze mieli jedną z dwóch możliwości, w zasadzie jedną z trzech, ale była działanie nastawione na aktywność i działanie nastawione na bierność. Okay? I teraz tak, albo mogli być bierni, czyli udawać, że są martwi i mieli nadzieję, że niebezpieczeństwo je ominie szerokim łukiem, albo mogli być aktywni. I teraz w jaki sposób aktywni? Jeżeli byli z kolegami, czuli się na tyle pewni, że pokonają tego tygrysa, no to wdawali się w walkę. Natomiast jeżeli ta pewność siebie była niska, okay, albo uważali, że są na tyle daleko od tego tygrysa, że dadzą radę uciec, no to wtedy próbowali uciekać. Więc zawsze w stresie będziemy podejmować tak samo jak nasi przodkowie jedną z trzech aktywności. Będziemy bierni, będziemy udawać, że nas nie ma, tak, że nie żyjemy i może nas niebezpieczeństwo minie, albo będziemy uciekać lub atakować. I to wszystko zależy od tego, jaka jest nasza pewność siebie. Jeżeli będziemy czuli się pewni siebie, no to będziemy dążyli do konfrontacji. Jeżeli będziemy zastraszeni, będziemy w lęku i w obawie, no to będziemy posiłkować się ucieczką. Okay? I to nie jest tak, że zaczniemy fizycznie uciekać, ale często jest tak, że na przykład wychodzimy z ważnej rozmowy, z jakiegoś egzaminu, z rozmowy o pracę, gdzie zadawano nam pytania i po fakcie wychodzimy i mówimy, kurczę, mogłem to odpowiedzieć, wiedziałem, co to jest, dlaczego ja tego nie powiedziałem? No właśnie dlatego, że w tym danym momencie nasze ciało uznało, że należy nas sparaliżować, ok? Albo na przykład zdarza się tak, że zapominamy o jakichś ważnych wydarzeniach, jakichś rozmowach. Dlaczego? Ponieważ nasze ciało, nasz mózg uważa, że lepiej byłoby uciec od konfrontacji. Lepiej nie rozmawiać, nie podejmować działań, niż narazić się na lęk, na niebezpieczeństwo. Z naszej perspektywy jest to dziwne, ponieważ kiedyś to faktycznie służyło uratowaniu naszego życia. Dziś no, nie jesteśmy narażeni na niebezpieczeństwo. Ten tygrys szablozęby już nie istnieje, nie boimy się jego, natomiast boimy się rozmów ze współpracownikami, z innymi ludźmi, z przełożonymi, gdzie tak na dobrą sprawę przecież oni nas nie zjedzą, tak? Problem jest tylko taki, że nasz mózg nie do końca tak to rozumie.
Chodzi na pewnego rodzaju uproszczenia, myśli bardzo zero-jedynkowo, jeżeli na czymś mi bardzo zależy, to dla naszego mózgu jest to sprawa życia i śmierci. Albo się uda, albo się nie uda. Nie ma półśrodków. Naszym przodkom sytuacja zagrożenia życia i reakcja stresowa, która się pojawiała, zawsze pomagała przetrwać. Nam też powinna. Dlaczego tak nie jest? No właśnie ze względu na to, co Wam mówiłem wcześniej o tej kumulacji, że my codziennie jesteśmy w zespole napięć, one nam przychodzą, mamy ich coraz więcej i zaczynamy je kumulować w sobie. Nasz praprzodek, jak spotkał tego tygrysa szablozębego, no to spotykał go raz na jakiś czas, ok? Następnie mógł sobie ten stres rozładować. A my nie nadążamy rozładowywać napięć. Dlaczego? Żyjemy w bardzo dużym tempie życia. Wszystko dzieje się bardzo szybko, bardzo musimy dbać o to, żeby wykonywać kolejne zadania. Nie mamy czasu na refleksję, nie mamy czasu na to, żeby odpocząć, nie mamy czasu na to, żeby zadbać o swój własny komfort. Okay? Dlatego tak ważne jest to, żebyśmy zaczęli myśleć o stresie jako o pewnym sposobie zarządzania naszą codziennością. Tym, co my robimy dla siebie po to, żeby być gdzieś w tych poziomach optimum. Dlaczego? Dlatego, że mogą nas atakować różne bodźce. Można stresować absolutnie, absolutnie wszystko. Pozwolicie, że powrócę do prezentacji, ponieważ chciałbym Wam tutaj coś pokazać. Tych bodźców stresujących jest naprawdę cała masa. I możemy sobie to podzielić na istotne wydarzenia, na prywatne problemy, na problemy zawodowe, fizyczne, ale często jest tak, że najbardziej stresujące to są nasze własne myśli, nasze uczucia, które sprawiają, że się boimy, czy są to też nasze cechy charakteru. Czasami chcielibyśmy być bardziej ekstrawertyczni albo bardziej komunikatywni z innymi ludźmi i gdzieś to w nas siedzi. To są rzeczy, z którymi musimy się na co dzień zmagać, no ale one też mają różną wagę. Niektóre są silniejsze, niektóre są mocniejsze, ale zasada jest taka, że one wszystkie się kumulują. I teraz chciałbym wam powiedzieć, jak wygląda klasyczna definicja stresu. Jak to jest? A mianowicie klasyczna definicja stresu mówi coś takiego, że jest jakiś bodziec, no i to właśnie były te na przykład myśli, wydarzenia, i ten bodziec powoduje jakąś reakcję. Ok? I teraz, jeżeli bodziec jest mały, to będzie powodował małą reakcję. Nie wszystko nas stresuje w takim samym stopniu. No ale niektóre rzeczy są troszeczkę bardziej stresujące. Ok? Słuchajcie, jak to jest?
Tak jak Wam już mówiłem, mały bodziec prowadzi do małej reakcji, ale większy bodziec będzie powodował w nas większą reakcję. Mogą być też bardzo duże bodźce, które będą powodowały w nas bardzo duże reakcje. I teraz pomyślmy sobie o tym jako o, powiedzmy, takim małym pajączku, który będzie w nas powodował małą reakcję. Niezbyt wielką, no bo jest mały, jest z boku, no raczej nas nie zje, prawda? No ale możemy też na przykład mieć takie wydarzenie jak skok ze spadochronem, ok? Tylko na przykład, co jest już samo w sobie przerażające, no ale może się okazać, że na przykład mamy ten skok ze spadochronem, ale no powiedzmy bez spadochronu, ok? No to zdajmy sobie sprawę, że to może być wybitnie stresujące wydarzenie. Ok, dajmy mu na razie ten spadochron z powrotem, niech jeszcze się aż tak bardzo nie stresuje. Ale chciałbym, żebyście wiedzieli, że taka jest klasyczna definicja stresu. Małe prowadzi do małego, duże prowadzi do dużego. Problem pojawia się dwojaki. Pierwsza rzecz jest taka, że te małe bodźce, o których Wam mówiłem, one mogą się kumulować. Ok? Mogą prowadzić do nagle bardzo dużych reakcji. To jest jedna rzecz. Druga rzecz może być taka, że czasami mogą się zdarzać takie sytuacje, że na przykład ten taki mały pajączek, który no w zasadzie nikomu nic nie zrobił, no będzie w nas wyzwalał powiedzmy o taką reakcję. Ok? Niektórzy ludzie panicznie boją się pająków. Wiemy, że jest to irracjonalne, no ale oni się naprawdę tych pająków tak strasznie boją. Z drugiej strony są tacy ludzie jak na przykład Bear Grylls, znany survivalowiec, który mówi, że niczego się nie boi, wielu sportowców czy innych ludzi z telewizji, którzy mówią o tym, że tak duży bodziec nie wywołuje w nich w zasadzie żadnego wrażenia. Ok? Ja bym się Was chciał zapytać, odpowiedzcie sami sobie, jak to jest możliwe, że coś, co jest małe i powinno powodować małą reakcję, raz powoduje reakcję małą, a raz właśnie taką dużą. Jak to jest? Przecież klasyczna definicja stresu mówi małe to małe, duże to duże. A to nagle się okazuje, że małe może być małe albo duże, a z drugiej strony może być też tak, że duże może być albo duże, albo może być małe. No to jak to jest? Ja lubię mówić, że tutaj po środku dzieje się coś magicznego, ok? Że tutaj po środku następuje interpretacja bodźca. Co to znaczy? A mianowicie nasz mózg musi podjąć decyzję, jak ten bodziec interpretować. Co to znaczy? To znaczy, że w momencie, jeżeli my spotkamy się z czymś zagrażającym, z czymś, co jest tym stresorem, co powoduje w nas pewnego rodzaju lęk, dyskomfort, jeżeli mamy ten mały bodziec, nasz mózg musi go zinterpretować. Musi ocenić, czy on jest zagrażający, czy nie. I w takiej sytuacji nasz mózg zawsze odnosi się do jednej z trzech rzeczy. A mianowicie odnosimy się do naszej wiedzy. Czy my na przykład wiemy, że w Polsce są jadowite pająki? Czy posiadamy taką wiedzę, że jak spotkamy pająka, no to on nam zrobi krzywdę i będziemy mieć problemy. Okay? Albo odnosimy się do naszych umiejętności. Czy my mamy umiejętności do tego, żeby na przykład z tym spadochronem sobie poradzić? Czy znamy procedury, które nam mówią, że możemy poradzić sobie w sytuacji zagrożenia, na przykład jak nam się spadochron nie otworzy. I ostatnia rzecz, czy my mamy adekwatną postawę? Czy ja na przykład wiem, że sobie poradzę w sytuacji zagrożenia? Zawsze w sytuacjach newralgicznych odnosimy się do trzech rzeczy. Wiedza, umiejętności i postawa. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ tak na dobrą sprawę to są trzy podstawowe rzeczy, które mogą nam pomóc w sprawnym zarządzaniu stresem. Możemy zwiększać wiedzę na temat otaczającego nas świata, możemy przygotować się merytorycznie do rozmowy kwalifikacyjnej na przykład. Możemy dowiedzieć się o tym, do jakiego kraju się udajemy, jaka tam jest kultura, czego się wymaga na danym stanowisku pracy w danej przestrzeni międzynarodowej, tak? Możemy zadbać o to, jak tam dojechać, jak wygląda miasto, w którym musimy się odnaleźć. To jest etap wiedzy. Możemy poszerzać wiedzę, żeby mniej rzeczy nas powodowało w nas lęk. Druga rzecz jest taka, że możemy zadbać o nasze umiejętności. Czy my podniesiemy swoje kwalifikacje, żeby czuć się na tyle pewnie, żeby ten stres nie był aż taki paraliżujący. Ok?
Możemy, żeby to uczynić, korzystać z różnego rodzaju kursów, szkoleń, dofinansowań. Wasz udział w projekcie jest właśnie jednym z takich elementów podnoszenia umiejętności, właśnie po to, żeby funkcjonować lepiej na rynku pracy. No i trzecia rzecz to jest nasza postawa, tak? To, jak my się czujemy z pewnymi rzeczami. Czy ja będę miał postawę taką, że sobie poradzę, czy będę miał postawę raczej, że wszystko mnie będzie przerażało i nie dam rady. Wyjazd za granicę? Nie, to nie dla mnie, zbyt przerażające. Pójście do pracy na nocki? Nie, ja się na nocki nie przyzwyczaję. Możemy tak mnożyć w nieskończoność, natomiast często jest tak, że to wszystko zależy od nas, tak? Jaką my będziemy mieć wizję świata. To jest troszeczkę tak, jak się mówi na przykład sportowcom. Jeżeli myślisz, że dasz radę i myślisz, że nie dasz rady, w obu przypadkach masz rację. Więc ja zachęcam do tego, żeby móc pracować właśnie na tym komponencie postaw. Zacznijmy dbać o to, co myślimy, co uważamy, jaka jest nasza postawa wobec różnych przeciwności, bo to jest docelowo to, co nam pomoże być skuteczniejszym, sprawniej zarządzać stresem, być cały czas pod tą zieloną linią. Ja lubię mówić, że życie jest dość proste, tylko trzeba dokonywać właściwych wyborów. I chciałbym Was zostawić na koniec właśnie z takim podsumowaniem, z takim obrazkiem, żebyście pomyśleli na życie jak na podróż autobusem. Codziennie rano wchodzimy do autobusu, którym jedziemy przez życie. I to od nas zależy, gdzie usiądziemy, jakie zajmiemy miejsce. I to my decydujemy, czy chcemy podziwiać piękne widoki, mieć piękne, uśmiechnięte, szczęśliwe życie, czy wolimy jednak siąść gdzieś z boku i patrzeć na to, jak jest szaro, brudno i ponuro. Ja ze swojej strony w tym bardzo krótkim wstępie do zarządzania stresem chciałbym Wam życzyć tylko właściwych wyborów, tego, żeby Wasze życie było raczej jasne, kolorowe i wolne od trosk. Powodzenia i dziękuję Wam bardzo.